W ciągu ostatniego roku próbujemy aukcyjnie sprzedawać, kierując środki uzyskane na rzecz fundacji, którą ona za swojego życia założyła, fundacji, która kieruje pomoc w stronę dzieci zagrożonych autyzmem.
Cel zatem szlachetny, charytatywny, ale forma jak najbardziej komercyjna, bo inaczej pieniędzy zebrać by się nie dało. Dlatego D A E S próbuje i wprowadza coś, czego we Wrocławiu jeszcze nie było.
Coś, co, drodzy Państwo, jest doskonałą zabawą. To nie tylko szansa na to, aby zdobyć jakieś wyjątkowe przedmioty za niewielkie pieniądze, dlatego że my tak naprawdę te ceny wyjściowe lokujemy na stosunkowo niskim poziomie, licząc się z tym, że wrocławianie, że Polacy nie są y, tak zamożni jak Amerykanie czy Anglicy. My nie mamy tych tak zwanych starych pieniędzy, które byśmy mogli sobie spokojnie przeznaczać na nasze luksusowe zaścianki, bo oczywiście, oczywiście, ale powiedzmy sobie zupełnie szczerze, że y, antykwariaty są miejscami luksusowymi, bo tutaj mamy rzeczy tak naprawdę nikomu do niczego niepotrzebne.
Albo nie zdają sobie sprawy też z wartości tych przedmiotów.
To nie są rzeczy pierwszej konieczności typu chleb, masło, et cetera. To są rzeczy wyjątkowe. Rzeczy, które w antykwariacie kupując, czy kupując na aukcji, one dostają certyfikat, one dostają znak, że są tymi, za które się podają. Inaczej mówiąc, jeżeli patrzymy sobie tutaj na pozornie bardzo podobne przedmioty, para świeczników, jeden świecznik i ten bardzo bogaty i zdobiony na końcu. Czy powinno to być tak, czy powinno być inaczej? Dobrze stoją. Te są najstarsze, te są z końca wieku osiemnastego. Ten jest o pięćdziesiąt lat młodszy, bo to jest dziewiętnastowieczny świecznik. A ten, który wydaje się być wręcz renesansowym cacuszkiem, pochodzi z wieku dwudziestego i to z drugiej jego połowy. Jest przedmiotem antykopodobnym. Jeżeli tego typu rzeczy trafiamy na tak zwanej giełdzie staroci, czy w jakichś innych miejscach, czy na internetowych aukcjach, możemy mieć wątpliwości. Powinniśmy mieć wątpliwości, czy dokonujemy słusznego wyboru. W przypadku kupowania czegoś w antykwariacie czy na aukcji, jeżeli mówimy, piszemy, ogłaszamy i stukamy młotkiem, że właśnie stał się pan, pani, państwo właścicielami osiemnastowiecznych świeczników z brązu wyprodukowanych w Holandii bądź w Anglii, to są bardzo podobne rzeczy, to wtedy macie gwarancję, że tak rzeczywiście jest.
Zatem wygrywanie na aukcji, szczególnie gdy sprzedawane są przedmioty pochodzące od Barbary Piaseckiej-Johnson, to innymi słowy bardzo poważne zakupy. Ta, znając się na antykach, nigdy nie nabyła rzeczy przeciętnej. Często kupowała drobiazgi, ale drobiazgi, które będą sprzedawane podczas tej specjalnej aukcji, mają wyjątkową jakość i klasę. Dlatego warto przyjść i popatrzeć, niekoniecznie cokolwiek kupując.
Jest to spektakl, jest to zabawa, jest to pewna, pewnego rodzaju gra, to są emocje, które wciągają. To jest hazard <laughs> niebezpieczny, Ale ekscytujący i fascynujący. Także patrząc na tego typu kieliszek i taki, który może się wydawać kieliszkiem starszym, z bliska nawet pan od razu widzi, że on wygląda dosyć nowo i świeżo, a ten wygląda o wiele starzej, bo ten jest z początku wieku dziewiętnastego, też wtedy pito mocniejsze alkohole, nie tylko wina, nie tylko miody, a ten, chociaż jest, czy naśladuje formą przedmiot stary, to przedmiotem starym nie jest. I od tego jesteśmy my, aby te różnice wyłapywać i aby proponować zarówno w antykwariacie, jak i na aukcji rzeczy, które naprawdę warte są swoich pieniędzy. A jeżeli emocje się rozgrzeją i rozpędzą, no to ta cena będzie rosła, jak to się mówi pięknie, co daj Boże, amen.
Przyjrzyjmy się teraz kilku wybranym przedmiotom, które będzie można nabyć na aukcji.
Wybierzmy się w podróż do Anglii. To takie miejsce na świecie, które teraz stało się bardzo ważne dla Polaków, którzy tam wyjeżdżają, tam mieszkają, pracują, zarabiają i kupują od czasu do czasu angielskie przedmioty, przywożąc je tutaj i sprzedając na giełdach, w internecie czy w antykwariatach. Ale tak naprawdę angielskość u nas, jeśli chodzi o antyki, jest taka nie do końca oswojona. Barbara Piasecka-Johnson, która mieszkała w różnych miejscach świata, w Anglii, w Stanach Zjednoczonych, we Włoszech, ona <laughs> nie miała tej bariery pod tytułem nie kupię sobie czegoś angielskiego, bo my Polacy lubujemy się w Biedermeierze albo w Ludwikach, prawda, piętnastych czy szesnastych. Nie. Ta sztuka światowa, czyli też i sztuka angielska, ona była przez nią traktowana z wielką atencją. I tutaj mamy doskonały tego przykład. Piękny wiktoriański parawan, ręcznie malowany. Wiktoriański, czyli dziewiętnastowieczny, ponieważ Anglicy tak określali swoje style. Styl królowej Wiktorii, wczesny, środkowy i późniejszy. Prawie cały dziewiętnasty wiek. Piękny, osiemnastowieczny, osiemnastowieczny zegar. Zegar sygnowany, zegar w idealnym stanie. Nikt go nie zbombardował, nikt go nie wywoził, nikt go nie trzymał w żadnej stodole pośród kur. On po prostu stał sobie w jakiejś angielskiej rezydencji od wieku osiemnastego. Sygnowany, pięknie utrzymany, sprawny i naprawdę oferowany za niewielkie relatywnie pieniądze. O wiele mniejsze niż wtedy, gdyby on trafił na aukcję u Christiego czy Sotheby'ego. Kolejny przedmiot, piękna porcelanowa waza z Derby. Waza, która nie tylko zdobi, ale teraz jest takie bardzo ładne określenie, ma potencjał, <laughs> prawda? Czyli tkwią w niej możliwości. Ja wolę akurat to określenie. Można na przykład z tej wazy zrobić wspaniałą podstawę do lampy.
Ona już nie musi być tylko wazonem czy taką klasyczną durnostojką, tylko może być jeszcze czymś. Robiona ręcznie, ręcznie dekorowana w stylu chińsko-japońskim, w stylu imari, podszkliwny kobalt, piękne naszkliwne złocenia i ta malatura, która się w doskonałym stanie zachowała. Jeżeli popatrzymy sobie na te wspaniałe uszy, na te łabędzie, które się całują, albo smoki, trudno do końca powiedzieć, co to za zwierzątka, niemniej całość wyjątkowo efektowna. I miałbym ogromną przyjemność, gdybym w przypadku tej wazy czy tych przedmiotów na poprzedniej aukcji stukał tym młotkiem, mówiąc sprzedane. Niestety nie, ale to wróci na kolejne aukcje, dlatego pokazujemy i, jak to się mówi czasami w restauracjach, gorąco polecamy. Dlaczego gorąco? Dlatego, że to jest przykład klasy przedmiotów, które na tej aukcji czy na tych aukcjach będą Państwu oferowane. Klasy przekraczającej nasz standard codzienny. To nie są te holenderskie, antykopodobne durnostojki i przedmioty przywożone masowo z przeróżnych pchlich targów. Każdy z tych przedmiotów, od tych świeczników, które pokazywałem wcześniej, przez kieliszki, tak efektowny zegar, parawan, czy tą wazę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, to są prawdziwe antyki za naprawdę nieduże pieniądze.
Aukcja to jednak nie tylko jeden młotek i aukcjoner, to cały zespół ludzi, który czuwa, aby wszystko przebiegło zgodnie z prawem, z zachowaniem wszelkich formalności i wreszcie sprawnie. Aukcja przedmiotów Barbary Piaseckiej-Johnson będzie wyjątkowa pod jeszcze jednym względem.
Aukcja wygląda w ten sposób, że odbywa się w dwóch miejscach i tak naprawdę mm, możemy się tutaj pochwalić tym, że jako pierwsi nie tylko we Wrocławiu, ale i tak naprawdę w kraju, być może i jeszcze dalej, organizujemy taką aukcję w dwóch miejscach. Aukcja, która wykorzystuje wszystkie możliwości, które daje nam dzisiejsza technologia, czyli łącza internetowe. Odbywa się to w ten sposób, że główna aukcja tak naprawdę jest we Wrocławiu. Aukcja ta druga odbywa się w Warszawie, czyli łączymy takie dwa miejsca. Miejsce Wrocław jest miejscem, gdzie tak naprawdę wszystko się zaczyna jakoś tam powoli nabierać tempa, jeśli chodzi o aukcję, bo do tej pory nic, do tej pory aukcje tutaj no, rzadko się odbywały tak naprawdę. Jesteśmy tutaj takimi pionierami. Natomiast Warszawa jest miejscem, gdzie aukcji odbywa się już bardzo dużo, jest sporo miejsc związanych z aukcjami. Ludzie są po prostu do tego przyzwyczajeni, wiedzą już, na czym to polega, wiedzą, z czym, Z czym to się je. Natomiast Wrocław no, jest gdzieś tam troszkę z boku i jest to zastanawiające, ponieważ Wrocław jest miastem, które się bardzo rozwija, a na tym polu tutaj póki co nic się ciekawego nie wydarzyło, także możemy tutaj być z siebie dumni, że jako pierwsi organizujemy tego typu wydarzenie.
Z tego właśnie powodu, że licytacja odbywa się w dwóch miastach, emocje są jeszcze większe i temperatura podnosi się błyskawicznie z każdym przebiciem.
Pierwsza aukcja pokazała to, że przyszło bardzo dużo ludzi i widać, że jest zainteresowanie, że, że ludzi to bardzo ciekawi, chcą zobaczyć, nawet jeżeli, nawet jeżeli nie licytują, to po prostu przychodzą zobaczyć, na czym, na czym to pogląda, na czym to wygląda, ponieważ jest to po prostu bardzo e, takie nowe, ciekawe e, wydarzenie. E, I owszem, było parę takich sytuacji, kiedy e, licytujący i z Warszawy, i z Wrocławia bardzo się e, bili e, o, o pewne przedmioty. Na przykład e, była taka sytuacja, był parawan, który, e, którego cena wywoławcza to było bodajże dwa tysiące złotych i został sprzedany za kwotę prawie czterokrotnie wyższą. Także tutaj